Cześć, witam Was MyApple z targów CES w Las Vegas, dzień drugi. Krystian Kozerawski.
I Paweł Okopień.
Pawle, co dzisiaj widziałeś ciekawego?
Dużo chińszczyzny przede wszystkim, to może nie było ciekawe. Dużo akcesoriów do iPhone'ów. Najbardziej mi się chyba podobał OLED. Ale OLED był w BMW, światła samochodu były OLEDowe.
Tak, mieliśmy okazję być na wystawie BMW, bo oczywiście wystawiają się tu też samochody. Jak widzicie, siedzimy w Korwecie najnowszej. BMW przygotowało bardzo ciekawą wystawę, prezentując m.in. najnowsze modele samochodów elektrycznych i3 i i8, a także koncept nowych świateł, inteligentnych świateł sterowanych komputerem w najnowszym BMW M3, jeśli się nie mylę. M4, przepraszam, to było M4. Mi osobiście spodobało się kilka rzeczy też wśród akcesoriów dla iPhone'a i dla komputerów Mac. Podobały mi się torby i case'y Thule, szwedzkiej firmy Thule. Ciekawa jest wśród dupereli tak zwanej drobnicy. Bardzo ciekawie prezentuje się, w zasadzie wygląda i funkcjonuje uchwyt na iPhone'a i na iPada montowany do klapy, w zasadzie do wyświetlacza w MacBooku. Przy tym, że teraz pojawiły się programy, które pozwalają na rozszerzenie ekranu, znaczy wykorzystanie iPhone'a i iPada jako drugi ekran, powiedzmy w MacBooku, czy tam w MacBooku Air, w MacBooku Pro, jakkolwiek.
Tak.
To rozwiązanie wydaje mi się świetnie spełni swoje zadanie właśnie, że można przyczepić iPada czy iPhone'a jako drugi ekran.
Ja zwróciłem jeszcze uwagę na wskaźnik laserowy, który jest wpinany w złącze jack w iPhone'ach. Niestety nie będzie dostępny w Europie ze względu na regulację Unii Europejskiej.
No tak, bo chodzi o to, że iPhony sprzedawane w Europie mają tylko, wysyłają tylko połowę, sygnał ma tylko połowę natężenia tego, co w Stanach Zjednoczonych, w Ameryce czy w Azji. Więc wspomniany wskaźnik, który wkłada się właśnie w gniazdo jack, nie działa w naszych krajach. Niestety podziękujcie regulacjom Unii Europejskiej i urzędnikom.
Widzieliśmy też zegarki. Wiele smart zegarków, te najciekawsze było od Garmina.
Tak, najciekawsze zegarki zaprezentował Garmin. Oczywiście są to zegarki przede wszystkim dla uprawiających sporty, ale one też mają bardziej uniwersalne funkcje, czyli przychodzą na nie powiadomienia, ale oczywiście możemy wybrać jedną z funkcji, jeden z treningów, czy to będzie bieganie, jazda na rowerze, pływanie, do wyboru, do koloru.
Nawet są już standy dla Apple Watcha.
Tak, to mnie zastanawia, że pojawiły się właśnie standy dla Apple Watchy. Słuchajcie, kto tak naprawdę potrzebuje stand, stojak dla Apple Watcha? Wydaje mi się, że najlepszym stojakiem, standem dla Apple Watcha jest Nadgarstek ten albo ten, jak to woli. Na której ręce będziesz nosił Apple Watcha?
Na lewej.
Ja też. Słuchajcie, jest tego naprawdę dużo. Jest tutaj, zwiedziliśmy dzisiaj kilka hal. Tak jak Paweł wspominał, jest dużo drobnicy generalnie chińskiej. Jest sporo samochodów, sporo rozwiązań dla samochodów. Jest sporo sprzętu, także właśnie akcesoriów dla urządzeń mobilnych, ale w sumie tak naprawdę nowości jest chyba niewiele pod tym względem, prawda?
Zdecydowanie tak. Jest. Jednak to są targi nie także dla nowości tych prasowych, ale dla dystrybutorów, którzy kontaktują się i to dzisiaj było widać na stoiskach.
Zdecydowanie. Ja jeszcze tylko wspomnę o wielkim namiocie Gibsona. Nie wiem, czy wszyscy z Was wiedzą, co produkuje firma Gibson. Firma Gibson produkuje gitary, jedne z najlepszych na świecie gitar, oczywiście amerykańskie gitary. W namiocie firmy Gibson Gibson rozszerza swój asortyment nie tylko na muzyków, ale także na słuchaczy, czyli przede wszystkim słuchawki. Podobnie zrobił Marshall jakiś czas temu, znany producent wzmacniaczy gitarowych. Gibson rozszerza tą ofertę na słuchawki różnych firm, ale także na swoje. Najbardziej popularna seria gitar Gibsona, Les Paul. Nazwa tej serii jest wzięta od nazwiska jednego z bardziej znanych muzyków, gitarzystów bluesowych. Gibson rozszerzył tą linię nie tylko na gitary, ale także na własne słuchawki, które prezentuje, jak wspomniałem, w swoim namiocie. To co?
Gibson jest częścią Wuxa też.
Tak.
I to jest urządzenia audio Philipsa na przykład.
Dokładnie. No i stąd prezentacja słuchawek.
Też są prezentacje słuchawek i wielu innych fajnych gadżetów audio.
Słuchajcie, lecimy dalej oglądać to, co prezentują producenci, dystrybutorzy. Do następnego razu. MyApple pozdrawia z Las Vegas.
Dzięki wielkie.